Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Gothic dwa. E, Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się naprawdę ważnymi rzeczami, dlatego że e, tak sobie postanowiłem, że w tym odcinku zdobędziemy rozdział trzeci. Jednak żeby go zdobyć, musimy e, teraz podejść e, do Garonda, który znajduje się tutaj, do kapitana, do kapitana Garonda i musimy mu podać informację na temat, e, na temat ile rudy wydobyli właśnie kopacze znajdujące się tutaj wszędzie do, w Górniczej Dolinie. E, Ich było trzech, były trzy ekspedycje górników. E, Wszystkie informacje na temat rudy zdobyliśmy. No tych skrzynek rudy nie jest za, za dużo, tak naprawdę jest mało, dlatego że chyba ich jest, czekajcie, cztery, cztery i dwa to chyba to jest dziesięć mają skrzyń rudy.
Tego jest więcej, wiesz?
No, potrzebowali dwieście skrzyń rudy, więc naprawdę mają e, zaległości i raczej tej wojny e, tak łatwo nie wygramy z orkami siłami zła. E, dobrze, więc teraz chodźmy do Garonda i powiedzmy mu o naszych e, całych informacjach, które zdobyliśmy.
Rozmawiałem z Fajetem.
Co u niego słychać?
Jego ludzie wydobyli dwie skrzynie rudy.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć. Hmm, dwie skrzynie?
Tak nie może dalej być.
Ja potrzebuję dwustu skrzyń!
Mam ci też przekazać, że potrzebuję dodatkowych ludzi.
Trzymam się od tego z daleka. Co? Mam wysłać kolejnych ludzi na pewną śmierć? Nie ma mowy!
Jak sami widzicie, tutaj wszędzie panuje chaos i nieład. <clears throat> Tak naprawdę e, ten paladyn Fayet potrzebował ludzi, prosił o nich, a ten po prostu kapitan Garond tych ludzi nie chce przysłać.
Powinieneś wiedzieć.
No i tak naprawdę w ogóle nie ma tutaj żadnego ładu, nikt nie współpracuje z drugą osobą w dobry sposób. No i jest jeden wielki, jednym słowem, chaos. Dobrze, teraz porozmawiajmy o Sylwestrze.
Jeśli chodzi o grupę Sylwestra,
Nikt nie chce Widziałeś go? Rozmawiałeś z nim?
wszyscy zginęli. Zaskoczyło ich stado pełzaczy.
A co z rudą? Wiesz, ile zdołali wydobyć?
Zdążyli zabezpieczyć kilka skrzyń, ukryli je w jaskini, przy ścieżce prowadzącej z zamku do miejsca wydobycia.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach. Do diaska! To byli dobrzy ludzie. Niech Innos ulituje się nad ich duszami.
Dobrze, i rozmawiałem z Markosem jeszcze.
Rozmawiałem z Markosem.
I jakie wieści? Ile rudy zdołali wydobyć?
Cztery skrzynie. Markos opuścił już miejsce wydobycia, by przenieść rudę w bezpieczne miejsce. Teraz strzeże jej w małej dolinie za liniami orków. Prosi o posiłki.
Tylko cztery skrzynie? I opuścił już kopalnię? Niedobrze. Bardzo niedobrze. Mam mu wysłać dodatkowych ludzi? Trudno. Dwóch będzie musiało mu wystarczyć. Niech to diabli! Co się tu dzieje? Czyżby sam Beliar przybył, by się z nami zmierzyć? Większość moich ludzi zginęła. Dzięki tej garstce rudy nie powstrzymamy nawet jednego orka, a co dopiero całą armię!
Ta wyprawa jest z góry skazana na niepowodzenie.
Dobrze, co z listem do Lorda Hagena?
Co z listem do Lorda Hagena?
Mamy w sumie dziesięć marnych skrzyń rudy, a straciliśmy dwa razy tyle dobrych ludzi. Dostaniesz swój list. Lord Hagen musi się o tym dowiedzieć. Ta dolina jest przeklęta. To siedlisko zła.
Dobrze.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Próbowałem wszystkiego. Teraz cała nadzieja w tobie i w posiłkach od Lorda Hagena. Będziemy dalej trwali na posterunku, zanosząc modły do Innosa, by nie opuścił nas w tej godzinie próby.
Dobrze. E, więc moi drodzy, musimy teraz pójść do Khorinis, do miasta Khorinis, naszego kochanego miasta. E, wrócimy tam i powiemy Lordowi Hagenowi, że oni wydobyli dziesięć skrzyń rudy. No i teraz, moi, moi drodzy, ten rozdział, co niedługo będzie, jeżeli wyjdziemy, jeżeli jak wyjdziemy z Górniczej Dolinia, z Doliny, e, będzie na temat Oka Innosa, będziemy musieli je zdobyć. No, będzie się działo teraz, będzie, będzie bez dwóch zdań. Jednak jeszcze tutaj na chwilę wejdę do tego klasztoru sobie, e, dlatego że z tego co pamiętam, był tuta, była tutaj runa teleportacyjna, o zobaczcie, ja sobie ją wezmę, no i ona mi po prostu ułatwi sprawę później, naprawdę. Sobie, sobie tutaj po prostu się tutaj po prostu przeniesiemy raz, dwa. E, no i powiem szczerze, że właśnie w tym rozdziale trzecim będziemy mieli właśnie do, będziemy mieli właśnie do czynienia z tymi e, runami, e, więc nasze takie, wiecie, spacerki dookoła, że tak powiem, będą w stu procentach ułatwione. Po prostu sobie klikniemy, będziemy sobie w mieście, klikniemy, będziemy w wieży Xardasa, klikniemy, będziemy w klasztorze i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. No i teraz, moi drodzy, nie wiem, co dosłownie dokładnie będzie się działo po wyjściu z Górniczej Doliny. Zaraz się to wszystko okaże. Jednak jak już mówiłem, ten rozdział będzie przeznaczony tylko i wyłącznie, ażeby zdobyć te oko Innosa. E, powiem wam tyle, że naprawdę będzie się działo, e, bo z tego co pamiętam, to te oko Innosa zostanie skradzione. E, później będziemy musieli je naprawić. Będziemy musieli naprawić e, oprawę oraz sam amulet. Oprawę e, tak naprawdę musi e, naprawić e, jakiś zręczny kowal, ale okaże się, że ten kowal jest w więzieniu. <laughs> E, będziemy musieli go uwolnić. No i po prostu tyle wątków, moi drodzy, będzie, że to jest mała głowa. Dobra. <clears throat> Więc y, według mnie, moi drodzy, Górnicza Dolina została e, tak w miarę dobrze e, splądrowana. Wszystko tutaj właśnie e, zwiedziliśmy. Tak naprawdę jedynie nie byłem tam, gdzie są smoki. E, jednak według mnie jest to wystarczające. E, punktów doświadczenia zdobyłem naprawdę dużo.
No i pierwsze co teraz zrobię, to gdzieś pójdę się po prostu tych punktów wyuczyć. No i mi się zdaje, że najlepszym rozwiązaniem będzie, żeby się wyuczyć no te kusznictwo. Może zapiszę grę. No to to jest w pierwszej kolejności te kusznictwo, no a, a po drugie no to chyba broń dwuręczna jakaś by się przydała, bo mam, mam tą broń dwuręczną naprawdę na małym poziomie. Zobaczcie, tutaj mamy smoczego zębacza, sobie tutaj żre jakiegoś paladyna. Okej. Bez straty życia. Miecz paladyna. Paladyn. Zobaczcie, że ma tutaj runę, święty płomień. Święty płomień to jest nic innego jak ten zwykły zwój ze światłem. Po prostu mamy światełko nad głową. No po, o, chwila, smoczy korzeń, świetnie. No powiem szczerze, że przydatna rzecz, naprawdę. Jednak <clears throat> tego się często nie używa, no i to też nie zadaje obrażeń, więc to jest taka po prostu taki dodatek, ja bym to nazwał. No i moi drodzy, jeszcze tutaj, jak jestem, tutaj mamy też runę teleportacyjną. Chwilę, tylko sobie wezmę ziele lecznicze. I ta runa teleportacyjna, będziemy się ogólnie tutaj do tego miejsca teleportować, gdzieś chyba za tym mostem. I ona znajduje się... Oj, polne bestie są. Rozwalmy je. <clears throat> Dobra. I gdzie ta runa była, ta teleportacyjna? Chwila, tutaj sobie, po-, sobie poszukam. Weźmy te śmieci. O, zobaczcie, tu na tym, na tym, na tej beczułce jest. No i mamy tutaj runę teleportacyjną i ona nas e, teleportuje do tego miejsca, więc jeżeli sobie jesteśmy w zamku, no to tylko sobie klikamy, jesteśmy tutaj w tym miejscu, więc też naprawdę bardzo fajna sprawa. E, dobrze, moi drodzy, wychodzimy stąd. No i zobaczcie, że po wyjściu będziemy mieli rozdział trzeci o nazwie Oko Innosa, uwaga. No, wczytuj się, wczytuj. <laughs> Ja, rozdział trzeci Oko Innosa, świetnie. <clears throat> Dobrze, moi drodzy, niech mi się tutaj załaduje, bo ekran cały lata. W zasadzie mógł, mógłbym pójść sobie tutaj na lewo tym moim bugiem, jednak tego nie zrobię. Dlatego, że musimy się jednym słowem przejść tutaj, dlatego, że napotkamy naprawdę na bardzo ciekawe rzeczy. Ja się tylko zmiksturuję, tyle powinno wystarczyć. Zapiszę grę sobie na tego save'a. No i zejdźmy sobie tutaj na dół. A jeszcze kiedyś będę musiał zabić tych orków, co są pode mną. Tutaj na prawo znaczy. Tam ich jest dosyć spora liczba, no i też tych trochę punktów doświadczenia nazbieram. Jednak teraz nie chcę mi się tam łazić, bo sami wiecie, że na razie zabicie orka to yy, ze mną to jest trochę ciężko, żebym go zabił. Więc na razie sobie daruję i kiedy indziej tutaj przy, przyjdę.
E, te punkty nauki mi nie uciekną tak naprawdę, tylko na mnie one czekają, więc później sobie tutaj przyjdziemy na spokojnie, gdy już będzie... Wow, będziemy koksami, Jezu, się przestraszyłem. Gdy już będziemy koksami, no i będzie spoko. W ogóle, co tu robi młody wilk? Czy on by się stworzył podczas rozdziału trzeciego, ale dlaczego młody wilk? Nie wiem. Zobaczcie, że zaraz po wyjściu z Górniczej Doliny na końcu przełęczy mamy poszukiwacza, moi drodzy, i to są, że tak powiem, nowe stworzenia, nowe postacie, e, które mm, wraz z rozdziałem trzecim powstały. Chodźmy z nim pogadać.
Teraz poznasz prawdziwą moc mego pana. Nic cię już nie uratuje.
Dobrze, okej. Rozwalmy go jak najszybciej. Powiem wam szczerze, że no łatwo nie jest, a zobaczcie, że nawet sporo, sporo nam obrażeń zadaje tą swoją kulą ognia. Moi drodzy, poszukiwacze to są takie stworzenia wysłane przez tego boga Beliara całego, e, które po prostu chcą nam... E... Wow, a mamy runę teleportacyjną do Przełęczy Khorinis, świetnie. Właśnie, poszukiwacze to są takie stworzenia, jak już mówiłem wcześniej, które zostały wysłane przez tego boga Beliara, e, które chcą nam po prostu e, przeszkodzić w zdobyciu Oka Innosa. E, no i one chyba przyszły z tego, co pamię- one przyszły ogólnie z tego, co pamiętam, z dworu Irdorath. E, no i one, ich jedynym celem jest po prostu e, zrobienie mi na złość, żebym tego oka nie zdobył. Zobaczycie sami, że oni trochę nam naprzątają w całej rozgrywce, później to będzie.
No, jesteś nareszcie. Idź lepiej od razu do Xardasa. Mamy problem.
W to akurat łatwo mi uwierzyć.
Od twojej ostatniej wizyty rozpętało się prawdziwe piekło. Porozmawiaj z Xardasem. Czeka już na ciebie. Xardas kazał mi przekazać ci tę runę. Dzięki niej szybciej do niego wrócisz. Spotkamy się na miejscu.
Dobrze, moi drodzy, więc musimy odwiedzić Xardasa, dlatego że on coś od nas, od nas chce. Zobaczcie, ile tych tutaj poszukiwaczy jest, masakra, bardzo dużo. I one już nas atakują z odległości tak naprawdę. Do niektórych możemy się zbliżyć i tak, że tak powiem, porozmawiać e, z nimi, jednak one zaprzeszkodzą nam troszeczkę w tej rozgrywce z tego względu, że gdy pogadamy już z paroma właśnie poszukiwaczami, to wtedy, moi drodzy, nie będziemy mogli się tak naprawdę przespać. Bo wiecie, teraz kładziemy się do wyra i ładnie, elegancko sobie wstajemy, wypoczęci, życie mamy całe. A teraz po prostu będziemy mieli koszmary senne, no i to spowoduje, że nasz bohater po przespaniu nie będzie miał całego życia. No to jest taki troszeczkę, yy, tak troszeczkę to nam przeszkadza w całej rozgrywce. Wow. Rozwalę tego? Zostaw. Les... Ej, no co jest? Czemu nie mogę go trafić?
Jezus Maria, udało mi się.
Jedna... Czekaj tylko, ty draniu!
On chyba nie umrze, mi się zdaje, bo to jest główna postać. Zostaw mi poszukiwacza.
Nigdy więcej ze mną nie zaczynaj!
No nie. Lester ma całe życie, więc... Lester, tak? Lester, dokładnie. On ma całe życie, więc... Znaczy, on ma całe życie, on ma jakiegoś goda. Dobrze, moi drodzy, on sobie będzie tutaj szedł, a ja się teraz teleportuję do tej wieży Xardasa. Pogadajmy z nim sobie. Tu mamy teleport numer pięć. Pyk. Ja. Dobrze, tutaj nic nie ma, chyba nie ma. W tej jego wieży. <clears throat> Więc pogadamy sobie z nimi, moi dro- z nim, moi drodzy, i może zakończymy odcinek. To, co się będzie działo dalej, to zobaczycie w kolejnych odcinkach. Chcę taki zrobić króciutki sobie. Okej, chwila. Chodźmy z nim pogadać.
Hej, ty! Dlaczego krąg ognia nie może się o tobie dowiedzieć?
Kiedyś byłem wysoko w hierarchii kręgu. Jednak już wtedy podejrzewałem, że kluczem do bariery jest magia demonów. Oczywiście nigdy nie udało mi się przekonać o tym pozostałych magów. Dlatego opuściłem krąg i oddałem się badaniu tajemnic mrocznych sztuk. To zbrodnia, której bogobojni wyznawcy Innosa, dobrzy i cnotliwi magowie ognia nigdy mi nie wybaczą. Zapewne wiedzą, że wciąż żyję, ale nie mają pojęcia, gdzie mnie szukać. I niech tak pozostanie.
Dobrze, okej. Okay. Ten chyba dialog był już wcześniej. Dobrze, teraz chyba ten jest prawidłowy, że wracam z Górniczej Doliny.
Wracam z Górniczej Doliny.
Najwyższy czas. Co tam widziałeś?
Miałeś rację. W dolinie stacjonuje potężna armia nieprzyjaciela. Orkowie oblegają zamek, a smoki pustoszą okoliczne tereny. Jeśli się nie mylę, wkrótce cała armia ruszy na Khorinis.
No, nieciekawie.
Lester powiedział, że chcesz się ze mną widzieć. Co się tu do diabła działo pod moją nieobecność?
Nasz przeciwnik dowiedział się, kim jesteś naprawdę i że zamierzasz zdobyć oko Innosa.
Tak jak mówiłem.
Zdał sobie sprawę z zagrożenia, więc postanowił wyjść z ukrycia i zaatakować otwarcie. Zabawa wchowanego już się skończyła. Jeszcze wczoraj nikt nie wiedział, z której strony nadejdzie cios. Dziś nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Okej.
Znalazłem wreszcie dowód, którego domagał się Lord Hagen.
Co to za dowód?
Otrzymałem list od Garonda, dowódcy paladynów w Górniczej Dolinie. Prosi w nim o posiłki.
To powinno wystarczyć, by przekonać Hagena. Dobra robota.
Hmm, co mam teraz zrobić?
Co mam teraz robić?
Zanieś Hagenowi list od Garonda. Z takim dowodem w ręku zostaniesz dopuszczony do Oka Innosa. Potem udaj się do Pyrokara. To on da ci oko. Musisz koniecznie zabrać ten artefakt w bezpieczne miejsce. Idź już, zanim będzie za późno. Wróg też spróbuje zdobyć amulet dla siebie.
Dobrze, zaatakowali mnie magowie w czarnych szatach.
Zaatakowali mnie magowie w czarnych szatach.
Wróg ma wiele twarzy. Poszukiwacze to właśnie jedna z nich. Ale oni tylko przygotowują teren na przybycie prawdziwego przeciwnika. Zajęli już pozycje w strategicznych miejscach. Teraz czekają tylko na dogodną okazję, by zacisnąć pętlę sideł. Trzymaj się od nich z dala. To potężne magiczne istoty, które za wszelką cenę spróbują cię powstrzymać.
No okej. Więc moi drodzy, z tego co się dowiedzieliśmy, no to ci magowie, magowie w czarnych szatach to są po prostu wysłannicy Beliara, którzy chcą nam odebrać oko Innosa lub tam przeszkodzić zdobyć to oko Innosa. No i się dowiedzieliśmy od Xardasa jeszcze tego, że musimy jak najszybciej pójść do Lorda Hagena, no i jemu po prostu powiedzieć o tym, że Boże, się, za, się zamyśliłem przez tą owcę. No i po prostu jemu powiedzieć o tym, że te siły zła panują właśnie w Górniczej Dolinie. No i, by, no i żeby tam wysłał jakieś posiłki. No i wtedy niby Lord Hagen da nam jakiś, da nam jakiś klucz, czy wow, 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 czy coś w tym rodzaju, żeby po prostu podejść do klasztoru i tam znajdziemy jakiegoś pyrokara, maga ognia, który te oko, oko Innosa po prostu nam wręczy do rąk. Więc to nas mniej więcej, mniej więcej czeka w kolejnych odcinkach, moi drodzy. Więc ja wam bardzo dziękuję za uwagę, no i zapraszam już jutro po kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć!